Rozwiązanie arkusza EKA.04, egzamin praktyczny z czerwca 2025, zadanie numer 3, czyli przedsiębiorstwo LUCAS Łukasz Woźniak. Zadanie zaczynamy od wprowadzenia danych. Pamiętamy o swoim numerze PESEL. Uzupełniamy dane adresowe. Następnie przechodzimy do uzupełnienia numeru rachunku bankowego, nazwy banku oraz stanu początkowego. Następnie mamy numerację dokumentów, czyli łamane przez miesiąc i rok. W parametrach magazynowych wycofujemy skutek magazynowy. Ustawiamy także numery automatycznie dla kontrahentów oraz towarów. Liczba znaków jest równa 3. Wprowadzamy dane szefa i przechodzimy do programu. Zapoznajemy się na początku z danymi, które mamy na temat działalności i zadanie zaczynamy od wprowadzenia parametrów, czyli bierzemy sobie fakturę zakupu i ustawiamy cenę kartotekową. Następnie to samo robimy z wydaniem zewnętrznym, co już tutaj mamy, z przychodem wewnętrznym oraz z przyjęciem zewnętrznym. Następnie wprowadzamy kontrahentów. Pierwszym kontrahentem jest nasz odbiorca i jest to sklep Modny Pan na ulicy Morskiej.
A także wprowadzamy towary, wyroby gotowe w tym przypadku i mamy garnitur klasyczny. W kalkulacji cen ustawiamy cenę kartotekową 300 oraz narzut w wysokości 40. Drugim wyrobem gotowym jest garnitur slim. Jego cena to 280. Narzut również wynosi 40. Ostatnim wyrobem jest marynarka. I tutaj cena to 110 i narzut to 40. Zadanie zaczynamy od wprowadzenia dokumentu PW, który pozwoli nam na wprowadzenie stanów początkowych. I mamy garnitur klasyczny w ilości 60, garnitur slim 50 oraz marynarkę 30. Drugim dokumentem jest faktura zakupu, którą mamy wprowadzoną właśnie w dokumentach, więc przejdźmy sobie do faktur zakupu, dodajmy ją. I sprzedawcy nie mamy, więc sprzedawcę sobie dodajmy. Jest to nasz dostawca, hurtownia tekstylna Limba. Kupujemy tutaj wiskozę ubraniową i jej cena to 11. I mamy także wełnę granatową, a jej cena to 60. Wiskozy mieliśmy 300, natomiast wełny było 50.
Mamy tutaj przelew 2 maja, więc zmieniamy sobie i jeszcze musimy zmienić tutaj datę dokumentu. Zapisujemy i na podstawie faktury uzupełniamy teraz dokument PZ. Data to również 4 kwietnia od hurtowni i mamy tutaj właśnie wiskozę w ilości 300 oraz wełnę w ilości 50. Zapisujemy. Kolejnym dokumentem jest faktura sprzedaży dla sklepu Modny Pan, czyli dodajemy fakturę sprzedaży, dodajemy nabywcę, uzupełniamy też odpowiednią datę. I tutaj sprzedaliśmy garnitur slim w wysokości 10 oraz marynarkę w ilości 15. Z treści zadania wiemy, że termin płatności wynosi 7. I tak naprawdę wszystko mamy tutaj uzupełnione. W tym zadaniu jeszcze musimy sporządzić fakturę korygującą, która nalicza nam 20% rabat oraz data jest tutaj 18 kwiecień. Zapisujemy i przechodzimy do rezultatów, które mamy wydrukować. Zaczynamy od rezultatów magazynowych, czyli zaczynamy od PW. Tak ona wygląda. Następnie mamy do wydruku PZ. Tak wygląda nasza PZ. Kolejnym dokumentem jest faktura sprzedaży. Wygląda ona w ten sposób.
Oraz jeszcze faktura korygująca do faktury sprzedaży. I mamy tutaj 20% rabat. I jest to tyle, jeśli chodzi o rezultaty, które wykonujemy w programie. Poza programem jest do uzupełnienia jeszcze zestawienie planowanych przychodów i kosztów w 2026 roku.